O, jakie śliczne masz skrzydełka, no pokaż. Trzymaj skrzydełka. Jakie śliczne. Śliczne skrzydełka. No, trzymaj, trzymaj, Lilutku. Śliczne skrzydełka, o jakie skrzydełka śliczne. Jakie skrzydełka. Ojejku, jejku. Jakie śliczne skrzydełka. No, trzymaj, trzymaj, Lilutku, no. Śliczne skrzydełka. Jakie śliczne, no. Jakie śliczne. O, jakie masz fajne skrzydełka, no. Jakie śliczne, duże skrzydełka. Jeszcze raz pokażesz? O, jakie śliczne. No, jakie duże. Ojejku, jakie duże skrzydełka ma. O, no, jakie śliczne. Jakie śliczne skrzydełka. Ojejku, jejku. Pokaż jeszcze, pokaż, no. Jakie śliczne. O, jakie duże te skrzydełka. Oj, ojejku. Pokaż jeszcze raz, Lilutku. No, jakie ładne. O, jakie ładne skrzydełka. Ale masz śliczne skrzydełka. Ojejku, jejku, ale ładne. Takie duże. Jejku.